Witaj na kanale Buszujący w Ziołach. Dziś opowiem Wam o mniszku lekarskim, Taraxacum officinale. To roślina z rodziny astrowatych, której nie należy mylić z mleczem. Mniszek wyrasta wprost z ziemi, tworząc rozetę liści u podstawy i wypuszczając pojedyncze, puste w środku łodygi kwiatowe, każda zakończona jednym żółtym koszyczkiem. Po przekwitnięciu zamieniają się one w charakterystyczne dmuchawce. Natomiast w mleczu liście wyrastają bezpośrednio z łodygi, a nie z ziemi. I to cecha, po której łatwo je odróżnić. Mniszek pochodzi z Europy i Azji, a dziś rośnie niemal na całym świecie. Spotkać go można na łąkach, polach, trawnikach i przy drogach. Już w starożytnej Grecji stosowano go na problemy trawienne. W medycynie chińskiej był znany od ponad tysiąca lat jako roślina oczyszczająca i wspierająca wątrobę. Nasi słowiańscy przodkowie wykorzystywali go na wiele sposobów. Robili syropy z kwiatów na kaszel, spożywali młode liście jako wiosenne źródło siły po zimie, a korzeń stosowali przy dolegliwościach żołądka i wątroby. Do celów zielarskich zbiera się różne części tej rośliny. Liście najlepiej wiosną, zanim mniszek zakwitnie. Kwiaty w pełnym rozkwicie w słoneczne dni, a korzenie jesienią lub wczesną wiosną, kiedy zawierają najwięcej substancji czynnych. Wszystkie części mniszka suszymy w temperaturze do czterdziestu stopni w cieniu i przewiewnym miejscu. Liście i kwiaty rozkładamy cienką warstwą, a korzenie warto pokroić na mniejsze kawałki. Susz przechowujemy w szklanych słojach lub papierowych torebkach, w suchym i zacienionym miejscu. Mniszek lekarski kryje w sobie gorycze, flawonoidy, witaminy A, C i K oraz minerały, zwłaszcza potas. Liście działają moczopędnie i wspierają oczyszczanie organizmu. Kwiaty wzmacniają odporność i pomagają przy kaszlu. Korzeń pobudza wątrobę, wspiera trawienie i metabolizm tłuszczów. Trzeba jednak wiedzieć, że to działanie na wątrobę ma dwie strony. Przy lekkiej niestrawności czy obciążeniu organizmu cięższą dietą mniszek wspomaga pracę wątroby i poprawia trawienie. Ale u osób z ciężkimi chorobami wątroby lub z niedrożnością dróg żółciowych jego stosowanie jest niewskazane, ponieważ nadmierna stymulacja może być wtedy szkodliwa.
Z mniszka można przygotować różne preparaty. Napar z liści robi się z jednej łyżki suszu zalanej filiżanką wrzątku i pije raz lub dwa razy dziennie. Odwar z korzenia przygotowujemy gotując jedną łyżkę pokrojonego korzenia przez dziesięć minut w szklance wody. Kwiaty przerabia się na syrop lub miód mniszkowy, a świeże młode liście świetnie nadają się do sałatek. I to by było na tyle o mniszku lekarskim. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.